Zaproponuję Stewce spacer, będzie romantycznie. Puk, puk, puk. O, hej kapitanie, co tam? Wiesz co, jest taka piękna pogoda, pomyślałem, może pójdziemy na spacer, co? Jasne, nie ma sprawy. No, fajny miał kapitan pomysł, żeby pójść na ten spacer. <laughs> Dzięki, dzięki, wiesz, ja to się znam, nie? O, zobacz, księżyc w pełni. Ha, jak to w pełni? <gasps> Wyspa Mako. Kapitanie, mam pewien sekret. Wiesz co, ja wiem, o co chodzi. Ale jak to? No wiem, no jesteś facetem, no. Co? Nie, nie jestem. Pff, sorry. <laughs> To coś innego. Stewko, zaczekaj. Stewko, wytłumacz mi, o co chodzi. Kapitanie, niech pan spojrzy w dół. No, dwa razy mnie nie musisz mówić.